Ta medytacja to zaproszenie, by wrócić do siebie, do miejsca, gdzie czułość spotyka emocje, a twórczość płynie swobodnie. Tam, gdzie jesteś naprawdę sobą. Znajdź dla siebie wygodne miejsce. Usiądź lub połóż się w taki sposób, by ciało mogło odpocząć. Zamknij oczy i pozwól, by uwaga powoli przeniosła się do wnętrza. Weź spokojny wdech i długi, kojący wydech. Z każdym oddechem ciało może się rozluźniać, umysł może się wyciszać, a serce może odnaleźć swój rytm. Nie trzeba nic robić. Wystarczy być w tej jednej chwili. Poczuj teraz miejsce tuż poniżej pępka. To centrum twojej czakry sakralnej, delikatne, ale pełne energii. Wyobraź sobie, że w tym miejscu zapala się małe światło, pomarańczowe, ciepłe, jak miękkie światło zachodzącego słońca. Z każdym oddechem to światło staje się jaśniejsze, rozlewa się powoli, rozgrzewa od środka. Czujesz, jak ognisko tego światła pulsuje razem z twoim oddechem, jakby ciało odpowiadało: tak, jestem gotowe na przepływ, gotowe na odpuszczenie, gotowe na życie. Pozwól temu światłu rosnąć. Niech rozlewa się na boki, obejmuje cały dół brzucha, biodra, dolną część pleców. To światło rozpuszcza napięcia, rozświetla przestrzenie, które były zablokowane, delikatnie, bez przymusu.
Zauważ, jak ta pomarańczowa energia zaczyna się poruszać. Wiruje jak spirala, tańczy jak dym w powietrzu, albo jak woda muskająca skórę. To energia życia, kreatywności, przyjemności, czułości. Możesz poczuć przyjemne ciepło, rozchodzące się coraz dalej, do miednicy, do nóg, do kręgosłupa. Może pojawi się poczucie otwartości, a może po prostu miękka cisza. Niech światło wędruje wyżej, do żołądka, do serca, ale jego centrum nadal pozostaje tu, w miejscu, gdzie wszystko się zaczyna. To jest twoje centrum odczuwania. To, co delikatne, może być silne. To, co subtelne, może być pełne mocy. Z każdym oddechem pomarańczowe światło staje się bardziej obecne. Wnika głęboko, do komórek, do tkanek, do wnętrza. Możesz wyobrazić sobie, że z tego miejsca wypływa miękki, świetlisty strumień, który łączy cię ze sobą, z życiem, ze światem. To światło przypomina, że zasługujesz na radość, że możesz ufać swojej intuicji, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz. Pozostań jeszcze przez chwilę z tym światłem. Pozwól mu krążyć, pulsować, leczyć, bez oczekiwań, bez celu. Po prostu bądź. Pomarańczowe światło pulsuje w dolnej części brzucha. Ciepłe, miękkie, żywe. Jakby coś w tobie delikatnie się otwierało. Teraz wyobraź sobie, że z tego światła zaczyna wypływać łagodna fala.
Jakby twoje wnętrze rozlewało się w świat, tworząc wokół ciebie krajobraz pełen spokoju i harmonii. Zobacz siebie nad wodą. To może być jezioro o gładkiej tafli, strumień płynący powoli przez las, albo cicha zatoka w ciepłym, letnim świetle. Niech ten obraz pojawi się sam, tak jak czujesz. Woda jest czysta, cicha i zapraszająca. Podejdź do niej w wyobraźni. Zanurz dłonie albo stopy. Poczuj temperaturę, ciepłą, kojącą, znajomą. W tej wodzie nie ma pośpiechu, nie ma ocen, nie ma oczekiwań. To woda twoich emocji, twojej wrażliwości, twojej autentyczności. Możesz zanurzyć się głębiej albo tylko siedzieć przy brzegu. Cokolwiek wybierzesz, jest dobre. Woda oplata twoje ciało, ale też twoje emocje, twoje wspomnienia, twoje przeżycia. Poczuj, jak każda fala zabiera coś, co już nie musi być trzymane. Jakby coś w tobie miękko się odpuszczało. Nie musisz niczego wiedzieć. Nie musisz rozumieć, co odchodzi. Wystarczy, że pozwolisz. Woda to czystość, elastyczność, zgoda na zmianę. Zobacz, jak pomarańczowe światło miesza się z wodą, tworząc subtelny taniec barw i ruchu. Możesz nawet poczuć, że całe ciało staje się lekkie, jakby unosiło się na powierzchni tej miękkiej, świetlistej wody. Twoje emocje mają prawo płynąć. Twoja kreatywność ma przestrzeń, by oddychać. Twoja zmysłowość jest mile widziana.
Jesteś w przepływie. Nie musisz nic robić, tylko pozwalać temu płynąć. Jeszcze przez chwilę pozostań w tej wodzie, z rozluźnionym ciałem, spokojnym oddechem i otwartym sercem. I z poczuciem, że wszystko, czego potrzebujesz, już w tobie jest. Niech woda i światło wciąż tańczą w twoim wnętrzu. Niech twoje ciało odpoczywa, a serce słucha. Z tej przestrzeni, ciepłej, otwartej, wolnej, zaczną wypływać słowa, spokojne, proste, jakby wypowiadane z wnętrza samego życia. Pozwól im pojawić się w twojej świadomości. Bez wysiłku, bez oceny. Po prostu poczuj, jak brzmią, jak rezonują w tobie. Pozwalam sobie czuć wszystko, co się we mnie pojawia. Moje emocje są naturalne, bezpieczne i mile widziane. Czuję się swobodnie w swoim ciele i w swojej wrażliwości. Moja energia życiowa płynie lekko i bez przeszkód. Z każdym oddechem odnajduję harmonię w tym, co czuję. Zasługuję na przyjemność, radość i twórcze spełnienie. Akceptuję siebie w pełni. Pozwalam emocjom swobodnie przepływać i przynosić ukojenie. Czuję się bezpiecznie, będąc blisko siebie. Wszystko we mnie jest w porządku, nawet to, co trudne. Moje wnętrze jest przestrzenią czułości i autentyczności. Z każdym dniem coraz bardziej ufam sobie i swojej intuicji. Zostań jeszcze przez chwilę w tej ciszy. Niech echo światła i wody łagodnie opadnie w tobie. Nie musisz nic robić. Wystarczy, że oddychasz. Poczuj ciało, jego ciężar, obecność, spokój.
Zwróć uwagę na stopy, dłonie, oddech. A teraz w swoim tempie zacznij powoli wracać do tu i teraz. Porusz palcami, przeciągnij się delikatnie. Weź głęboki wdech i spokojny, pełny wydech. A kiedy poczujesz gotowość, otwórz oczy. Jeśli ta medytacja była dla ciebie pomocna, zostaw subskrypcję, by nie przegapić kolejnych chwil spokoju. Dziękuję, że tu jesteś.